Witam wszystkich serdecznie ponownie na moim kanale Gniot or Not. Dzisiaj będziemy zajmować się, będę chciał podjąć wyzwanie z takim, nawet nie wiem jak on się nazywa, ale grasuje tutaj w okolicy taki wielki, przypominający trola potwór, chodzący z maczugą prawdopodobnie, albo i nawet bez, nie wiem, jest on potężny. Natomiast myślę, że jestem w stanie mu podołać, ponieważ bardzo powoli się porusza i gdy wytworzymy sobie broń dystansową, myślę, że jest możliwość, że dam mu radę. Na mapce widzicie, tutaj <laughs> jest zaznaczone moje miejsce śmierci. Właśnie dzięki niemu padłem już raz i dlatego mnie zaintrygował. Zobaczymy, poganiamy się z nim, może się uda. Jak widzicie, jak się rozejrzycie, tutaj jestem w opuszczonej takiej jakby osadzie starej czy coś. Nie wiem co ona, ale wykorzystam ją w celu takim, by było to moje taka pierwsza baza jakby bez budowania specjalnego. Ustawimy tutaj stół sobie warsztatowy za chwilkę, na którym będziemy wytwarzać pewne rzeczy potrzebne nam do walki z nim. A oczywiście nie mamy tutaj rzeczy takich podblokowywanych jeszcze, ale gdy tylko postawię stół warsztatowy, za chwilę powinno nam się to odblokować. Nazbierałem sobie, jak widzicie, tutaj krzemienia dość sporo skrawek skóry. Krzemień nad wodą, tak jak w poprzednim odcinku już mówiłem, skóry z dzików, drewno, wiadomo, rąbałem drewna trochę siekierkami i tak dalej. Ok, także weźmiemy jeszcze sobie te skórki, bo trochę już ważymy, trzeba uważać na wagę. No, po prostu będziemy wolniej się poruszać, ale wolę nie przeszkadzać, żeby nie przedłużać tego wszystkiego. Więc tak, tworzymy ten cały warsztat sobie za pomocą młotka, prawy przycisk myszy, stół warsztatowy, czy tam jak to się nazywa. Tutaj dziurawe są. Nie wspominałem, ten stół warsztatowy właśnie dlatego wykorzystuję te opuszczone budynki, gdyż o widzicie, już mi się odblokowywały właśnie motyka, jakiś widzę łuk, już drewtarcze i dzida krzemienna, no i tam inne tego typu rzeczy. Stół warsztatowy niestety wymaga ogólnie zadaszenia jakiegoś. Nie wiem, czy to nie jest zbyt zniszczone. Sprawdźmy. Ale okej, działa. Jeśli działa, to znaczy, że zaakceptowało ten domek. Aha, no i postawimy sobie tutaj to łóżko, to już było tutaj w tych ruderach. Jest nieużywalne właściwie. Tak więc stworzymy sobie też łóżko. A jeśli będziemy mogli, momencik, gdzie to tutaj łóżko będzie?
Znów młotek. Tak, jest łóżko. Ok. Dzięki temu łóżku będziemy mogli się respawnować tutaj, to znaczy odradzać. A, przypisz. Ok, odrodzę się tutaj już w tym miejscu. W razie co. Dobra. Tak więc wytworzymy sobie zbroję jakąś najpierw na sam początek. Tunikę. Mamy możliwość tylko te dwie rzeczy właściwie. Ok. Łuk. Przydałyby się dwa, podejrzewam. Możemy nie dać rady mu jednym łukiem, bo może się rozpaść. One nie mają zbyt dużej wytrzymałości. A co by tu jeszcze? Aha, może jeszcze skrzynię jakąś dodatkową sobie tutaj wytworzymy. O, co my tu mamy? Już zrobimy sobie, ok, niech będzie ten łuk tutaj. Kamień jeszcze troszkę nam zostało, tej skórki też, ok. Załóż ten cały kostium, ok. Tutaj po drodze właśnie w takich opuszczonych domach znalazłem krzemienne strzały. Przydadzą się nam one do walki z nim, natomiast właśnie musimy wytworzyć jeszcze pociski, czyli strzały, drewniane strzały po 20 sztuk. 1, 2, 40 strzał. A może weźmy jeszcze troszkę drewna i stwórzmy w razie co 60, niech ich będzie. Zobaczymy jeszcze raz. OK. Jak widzicie, jedzonko, czyli mięsko, o którym wspominałem, już jestem zaopatrzony w pieczony ogon z Nixa. Pieczone mięso, też z dzika lub z sarny wypadają, obydwa takie same. No i malinkę do przegryzki, aby zapełnić ogólnie 3 pełne sloty. Dobrze. Tak więc no wydaje mi się, że jesteśmy gotowi. Odłożymy to, żeby przypadkiem nie stracić. Jeszcze możemy potrzebować te skórki, wszystko. Ok, maczugę w razie co mamy, młot, siekierka. Ok. Tak. Także jemy malinkę, to, jak widzicie mamy 3 sloty, 31 HP, nagle podrosło do 36. Mam nadzieję, że podrośnie gdzieś ogólnie do 80, przynajmniej coś. A zobaczymy, co on mi powie, prześladuje mnie od dawna. Aha, no łóżku. Ma być skrzynie, w których przechowasz przedmioty.
Osobowe wyposażenie się podczas eksploracji. Ok. Rzecz jasna. Ale mamy dzisiaj na celu. Jeszcze coś chcę. Dobrze. Ok, to jest wszystko logiczne. Także dobra. Jestem gotów. HP będzie mi się akurat w międzyczasie podnosił. Ja idę go poszukać sobie w lesie. Jak na niego natrafię, za chwilę do Was wracam. Uwaga, jestem. Witam ponownie. Jak widzicie, gania za mną, właśnie na niego napotkałem się. Jest to troll. Tak jak dobrze mówiłem, wyglądał mi on właśnie na trolla. O, nie mogę go coś trafić. Dostał. Jak widzicie, dosyć sporo mu ten łuk zabiera HP. O, teraz mniej. Widać, że po prostu wchodzą tu teraz raz krytyczne takie ciosy, raz nie. Oj, trzeba coś zjeść, siódemka. Trzeba dobrze napiąć łuk. O Jezu, dostałem. Spójrzcie, ile mi HP od razu zostało. Naprawdę trzeba uważać. Naprawdę trzeba uważać. Kurczę, jeszcze ta stamina. Teraz deszcz zaczął padać. Nie wiem, czy przy deszczu to jest dobra... Czy to jest dobry pomysł atakowanie go przy deszczu, ponieważ przy deszczu... Ojej. Cały czas jestem... Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O Boże. O nie, jeszcze mroczniak jakiś. Kurczę, no. Bardzo słabe tutaj miejsce do tego biegania, ale wiem, że jak będę próbował go wyciągnąć na... No nie, coraz więcej ich. Obawiam się, że będę coraz więcej zbierał tych potworków ogólnie na siebie. Jej. Ale jaja, ale jaja. Dostał znowu, ale to nadal jeszcze sporo przed nami.
Jagódkę szybko zjadłem. Naprawdę przeżywam to. Jest emocje, cholera, sięgają zenitu. Najbardziej przeszkadza stamina, bo naprawdę dałoby się zawsze odbiec czy coś, ale do strzału z łuku tak samo jest potrzebna nam stamina. O, ale fart, ale fart. Już czułem aż dosłownie na sobie, jak ta ziemia się trzęsie tutaj. Zdążyliśmy się na szczęście trochę, widzę, tu podleczyć. Kurczę, między tymi drzewami naprawdę ciężko się biega. No nie. Gdzie on jest? Oby on tylko teraz nie zwiał i żeby się nie uleczył. Jest, dostał kolejny raz. No tak w ten sposób trzeba z nim walczyć. O, przeszkadzają mi te gówniane potworki jakieś. Ale dobra, przy okazji zbieramy grzybki, zbierając staminę. Dostał. Dobra. Trzeba manewrować, dobrze manewrować między tymi drzewami wszystkimi. Uciekaj. O Boże, znowu dostałem. Nie jest dobrze. Chyba dostał. Pewności nie mam, ale... No gdzie? O Bożuniu, o Boziuniu. Co za brzydal. Patrzcie, jaki on brzydki jest. Ale jednak niebezpieczny. Chociaż dosyć fajna sprawa, że jak na ten stan gry, czyli początek gry właściwie, to już można się bawić z takimi przeciwnikami. To naprawdę jest fajna zabawa, pełna emocji, nie powiem. Ojej, ojej, nie wiem, czy dostaję, czy nie, nie zdążę patrzeć nawet. O, jak widzicie, <laughs> gdyby ktoś chciał patent na zbieranie szybkiego drewna, oczywiście hardkorowego zbierania drewna, O, widzicie, no i tak to się zakończyło. Zobaczymy teraz, czy mnie odrodzi na tym łóżku, które postawiłem. Jeśli tak, to podbiegniemy po ten ekwipunek i mam... Tak, odrodziło nas tutaj. A pobiegniemy po ten ekwipunek. Mamy zaznaczone na mapie tutaj nasze miejsce śmierci, także ja za chwilę do Was wracam. Zobaczymy, czy on się uleczył, czy on w ogóle jest do zabicia dalej. Do zobaczenia za chwilkę. Dobra, jestem. Udało mi się zebrać. O, teraz szybko sprawdzimy, gdzie jest ten cały łobuz, który z nami się tak upalał o nazwie Trol. Ten kruk też mnie cały czas prześladuje, ale nie chcę tutaj nic kombinować teraz, bo on naprawdę może nas zaskoczyć, pojawić się nagle, nie wiadomo gdzie, skąd. Co najbardziej mnie ciekawi, to to, czy... Tak, HP ma właśnie już zjechany do momentu, kiedy padliśmy. Jest to wspaniała sprawa, wspaniała informacja, ponieważ będziemy w stanie go w takim razie zabić. No, kilka razy będziemy próbować najwyżej. Kiedyś musi się to udać, no. Już ma niewiele HP. Kurczę, myślałem, że uda mi się go na raz. Taką miałem nadzieję cichą. Ale jednak niestety okazał się on zbyt przebiegły. Nie dokończyłem poprzednio. Fajny sposób na zbieranie drewna, jeśli ktoś jest właśnie, lubi takie hardkorowe akcje. A mianowicie on... Ojej, patrzyłem na ten jego zamach. Już widziałem to u siebie na czole, tą jego pałkę. O Boże jedyny. Zaplątałem się. Patrzcie, on wszędzie niszczy te lasy, uderzając, próbując nas uderzyć. To jest dobry sposób na zbieractwo drewna. Jest, leży, chyba padł. Świetnie. No co prawda nie na raz, nie udało nam się. Skórę trola zdobyliśmy, ale czy coś jeszcze? Czy to wszystko? Kurczę, liczyłem, że jakieś coś albo przynajmniej odblokuje się nam. Jak widzicie, patrzcie, on rozwalał, teraz można pobiegać sobie. Jest mnóstwo rzeczy tutaj, takich przede wszystkim drewno, które można sobie zbierać, tak? No, biegając już 40, przez chwilkę 40 się uzbierało. Tutaj mamy grzybki, które też pozbieramy. Zobaczymy, co ten tutaj ma nam do powiedzenia.
Nie posiadasz ustawienia miejsca odrodzenia. Okej, my mamy już to miejsce odrodzenia, właśnie o tym pomyślałem wcześniej. No dobrze, myślałem, że coś lepszego trafi się z tego trolla, że będzie to jakoś, przynajmniej jakiś schemat nam się ciekawy odrodzi, żeby mieć jakąś lepsze broń, wytwarzać czy coś może. No niestety, niestety nie udało się. Tak czy siak, pokonaliśmy trolla. Jest to pierwszy mobek, pierwszy przeciwnik potężniejszy. Także no jak dla mnie było sporo przeżyć, <laughs> była fantastyczna zabawa. Zapraszam do kolejnego odcinka, który pojawi się już jeszcze dzisiaj. Jeszcze dzisiaj będę tutaj starał się za chwileczkę coś nagrywać. Także zapraszam wszystkich, którzy są chętni, którym się spodobało. Dzisiaj jeszcze możecie wchodzić, zerkać, czy coś nowego się pojawiło. A jeśli nie, prosiłbym o subskrypcję. Wtedy będziecie na bieżąco z moimi odcinkami. Będę szukał kolejnych wyzwań, jak i dzielił się z wami wrażeniami. Do zobaczyska, cześć.